Dzień doberek! Dzień dobry, dzień dobry. Witam was w kolejnym odcinku ze Skoczni Widzów i czas na kolejne piękne wasze projekty. Niedużo brakuje nam do sześćdziesięciu pięciu tysięcy subskrypcji. Ja przypominam, że ten próg powoduje, że organizuję dla was konkurs na pełną wersję Deluxe Ski Jump cztery, także wiecie, co macie robić. Zaczynamy! Cyborg H S dwieście sześćdziesiąt. Możecie kojarzyć tą skocznię z... z live'a, bo chyba grałem raz na live, albo nawet dwa razy na live'ie grałem. No słuchajcie, skocznia jest bardzo, no już możecie zobaczyć, skocznia jest bardzo specyficzna, charakterystyczna, ponieważ jest tu zmieniona, no grawitacja, to jest zmieniona wysokość tej skoczni oczywiście, ale, ale tak potocznie się przyjęło grawitacja, no zobaczcie, jak to się pięknie leci. Jeżeli chodzi o grawitację, to bardzo podobna skocznia do, do tej porąbanej skoczni, co, były, co była dwa odcinki temu, dwa odcinki temu chyba tak. Czy wylądujemy, jak, jak daleko w ogóle uda nam się dolecieć z takim lotem? No myślę, że niezła pozycja w locie, niezła sylwetka. E, punkt konstrukcyjny będzie, chociaż teraz, o! Czekaj, czekaj, lądujemy na płaski, na dwie nogi. No myślę, że telemarkiem nawet by się dało wylądować. Tutaj sędziowie sobie patrzą, wszystko widzą, pięknie, ładnie. Wygląda to z dołu następująco. Wielkie bloki, co to jest za blokowisko? Jakby ktoś się zastanawiał, co z tym Sabirżanem, bo słuchajcie, to już nie jest Markus. Sabirżan wrócił do formy. Tak, Sabirżan sobie stoi i jechać nie zamierza. Generalnie jeżeli chodzi o skocznię, jeżeli chodzi o teraz otoczkę całej skoczni, mamy tu wielkie blokowiska, ale to już przed chwilą zauważyliśmy. Mamy, słuchajcie, sztucznie ulupi-, ulepioną tak jakby górkę, taka dosyć taka kwadratowa, kanciasta ta górka. Mamy tekstury jakieś fajne na zeskoku, mamy zmienioną grawitację, mamy tutaj całkiem duże reflektory, mamy wielką flagę U S A, niby wieje dwa metry pod narty, ale ta flaga się w ogóle nie zamierza ruszać. Zeskok z barierkami, zeskok taki dosyć stromy, no i, no i co? No przetestujcie skocznię, bo warto przetestować, warto pograć, warto zobaczyć jak, jak to, z czym to się je tak naprawdę. Mi się skocznia osobiście bardzo podoba, polecam. Kolejną skocznią to jest Erzurum i z tą skocznią jest dosyć, dosyć ciekawie, ale już na wstępie, już nawet nie odpalając, bo po pierwsze nie ma autora. Po drugie, na D S J dwadzieścia cztery kropka P L nie ma żadnej takiej skoczni. Na eWinter Games również nie ma żadnego Erzurum. Ale to nie wszystko, bo generalnie ta skocznia wygląda tak samo jak w rzeczywistości. Zapamiętajcie sobie ten obiekt i porównajcie sobie z tym obiektem. Nie wiem, skąd się ta skocznia wzięła, kto ją zrobił, kto jest autorem, ale jest. Skocznia rzeczywista. A co do samej konstrukcji, co do samego obiektu, skocznia wygląda imponująco. No oczywiście biorąc pod uwagę ten obiekt, który jest z tyłu, który jest bardzo oryginalny, no i charakterystyczny oczywiście dla tej skoczni w Erzurum, która rzeczywiście istnieje i która rzeczywiście tak wygląda. Dobrze, oddajmy sobie skok. Proszę Państwa, Sabirżan, no niezłe wyjście z progu, tak mi się wydaje. Proszę Państwa, ładnie, ładnie, daleko, za rozmiar skoczni, no to już chyba Sabirżan jest spełniony. sto czterdzieści pięć metrów, piękny skok. Możemy zobaczyć chyba ledy po prawej stronie. Wybicie było chyba za wcześnie, ale z F cztery, F cztery, kupon konstrukcyjny z upadkiem niestety. A skoro mamy ledy, zobaczmy, jak skocznia będzie wyglądać w nocy. No i rzeczywiście te ledy, które widziałem, świecą i świecą na taki...
No, no biały, na, na biały kolor świecą, taki bardzo, taki zimny kolor bym powiedział. Chciałem powiedzieć, że to taki jest błękitny, ale do błękitnego chyba mu daleko. Chociaż, no taki odcień lekki błękit, może coś w tym jest. No nie wiem, no ocencie jak w komentarzach, czy to tak wam podchodzi pod taki, pod taki lekki właśnie zimny niebieski, czy jednak to taki zwykły reflektor. Chociaż nie, no ten reflektor świeci na taki biały, a te ledy świecą na taki bardziej niebieskawy kolor. Szkoda, że ten obiekt z tyłu nie jest podświetlony, bo ma potencjał, żeby właśnie być podświetlony ładnie, żeby każdy właśnie z tych kolorów świecił, świecił swoim kolorem po prostu. Skocznia fajna, skocznia grywalna, skocznia, która nie ma, nie wiadomo kim, kto jest autorem, skocznia... Skocznia bardzo, bardzo, na której się da bardzo daleko skakać. A oczywiście możecie pobrać wszystkie skocznie, są dostępne do pobrania w opisie pod tym filmem. Byliśmy w Ameryce, byliśmy w Turcji, no to teraz czas na Genk, ma czas na Belgię. Mamy template'ik, template'ik jak najbardziej zastosowany, to już widać na pierwszy rzut oka, ale generalnie próg jest bardzo nisko usytuowany, bardzo nisko się leci, no i da się przeciągać te skoki, profil bardzo interesujący. czterdziesta trzecia belka, no to chyba te stopnie są, ojej, no jak spóźniłem, co to było i jak daleko uda mi się polecić z takim wybiciem, no nieźle, z wiatrem pod narty, no złapałem noszenie i daleko, sto pięćdziesiąt dziewięć metrów. Te stopnie, te belki są bardzo blisko siebie położone, dlatego czterdziesta trzecia aż belka, no i, no i da się fajnie latać z wiatrem pod narty, naprawdę to sprawia przyjemność, jest satysfakcja. sto sześćdziesiąt dwa i pół metra, świetne noty, Sabirżan, super skok. Lecimy z kolejnym obiektem, Jurków, H S trzysta czterdzieści, także potężny mamut bym powiedział. Co to jest? Co to jest? Ta skocznia mi którąś skocznię już przypomina. Jest chyba taka skocznia też z tunelem właśnie takim, ale zobaczmy, jak ta skocznia się tutaj prezentuje. Okej, wiatr pod narty, no niby schodzę, ale to jeszcze nie jest przecież trzysta czterdzieści metrów. Wow, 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 ale profil, tutaj mamy trzysta czterdzieści metrów równo H S, ale profil naprawdę ciekawy. No słuchajcie, z perspektywy F cztery tutaj wygląda to interesująco bardzo, ale czy ten dach właśnie lewituje? Nie wiem właśnie, nie wiem, ale zobaczmy sobie jeszcze raz, skoczymy sobie jeszcze raz, bo ten profil mnie, mnie zaciekawił. Zobaczcie, tu się leci niby wysoko, ale tu nagle nisko się schodzi. O, nie aż tak nisko zeszliśmy jak w poprzednim skoku, niebezpiecznie Sabirżan sobie połamał kolana. Biedny Sabirżan. Skoro tak wygląda skocznia w dzień, to jestem ciekawy, jak wygląda skocznia w nocy. Jeszcze sobie raz oddamy skok, no i zmienimy, zmienimy zaraz sobie na godzinę nocną. No tak, w zależności jak bardzo się położę na, na, na narty, to... To tak będzie leciał. Świetny skok Sabirżana, uzdrowiałem mu kolana. I tak prezentuje się skocznia w nocy. Są światełka, są fajne kolorki, można skakać. Ale tylko podświetlony tak fajnie ten, tylko rozbieg.
No, tutaj nie oczekiwałem, nie wiadomo też coś czego na zeskoku, ale jak można ciągnąć, kurczę, no niesamowicie. A teraz, proszę państwa, Kielce H S dwieście pięćdziesiąt, no i ta skocznia też wygląda fajnie, ale ta skocznia mi przypomina skocznię, która ostatnio też była w odcinku. Też właśnie tamta skocznia miała taką górę, ale tamta skocznia nie miała takiego fajnego domku. Słuchajcie, jest domek, i na, na którym, w którym jest klamka. Właściwie w drzwiach jest klamka. Dojechaliśmy do tego domku wspaniałego, mamy klamkę. O, fajna, fajna klamka, muszę przyznać, że podoba mi się ta klamka. A w domku jak? W domku... W domku pustka! A już myślałem, że jakieś krzesło mnie tu spotka. Ale to jest ciekawe, że z jednej strony są drzwi, a z drugiej nie ma drzwi. Ale jest bardzo ładne okno, przez które możemy obserwować przepiękny krajobraz. Czas w końcu oddać skok. Kielce H S dwieście pięćdziesiąt, zobaczymy jak daleko Sabilżan, ale spóźnione wyjście z progu, ale nisko się leci, niziutko. Niziutko, teraz wysoko i daleko za rozmiar skoczni z wiatrem pod narty. Świetne, no nie no dobra, chciałem powiedzieć, że świetne noty, ale niestety, niestety nie ma świetnych not. dwieście pięćdziesiąt pięć i pół metra, Sabilżan myślę, że zadowolony, ja jestem usatysfakcjonowany tym skokiem, jest okej. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy patch graficzny jest już dostępny, to tak, na stronie e winter games kropka p l, ale oczywiście link również w opisie. Lubartówka osiemdziesiąt, hmm, jaka fajna konstrukcja, bardzo ciekawe tekstury. Wow, ale wysoko się leci. Co to jest za profil? Co jest grane? Czemu to tak dziwnie było, jakiś taki wielbłąd? Kurde, fajnie to wygląda, naprawdę. Ta flaga <laughs> taka mała tutaj jest, ta flaga Polski. Na górze okej. Mam wrażenie, że to jest przerobiony template, ale tak bardzo, tak bardzo fajnie przerobiony template, bo i są takie fajne schodki z takiej kraty i są, kurczę, tutaj takie fajne barierki. Ja cię kręcę, ale ma chyba też ledy, kurde, no i profil. Profil bardzo oryginalny, niespotykany i daleko da się latać. Są fajne schodki, też z takiej właśnie kraty. No kurczę, jestem pod wrażeniem. A z F cztery, proszę państwa, jak to wygląda? Leć, leć! No wygląda to, wygląda to komicznie, jeżeli jak się przelatuje nad tą bulą, która jest taka wielbłądowata. I w nocy, w nocy ledy świecą tak jak miały świecić, ale tutaj nie jest oświetlona. Czemu nie jest oświetlony zeskok? Co to ma być? Jakie? Przecież to jest ciemno, nic nie widać. A teraz najmniejsza skocznia w tym odcinku, Ochmanów K siedem. Proszę państwa, jest to bardzo mała skocznia, ale mam wrażenie, że tutaj też tekst... Okej, tutaj nachodzą tekstury, ale zobaczcie, tekstura takich cegiełek jest, tekstura takiego właściwie, to nie wiem, to jest no taki beton właściwie, no. Mamy też schodki, mamy tutaj takie obramowanie, takie drewniane, zobaczcie, też tekstura, czyli, czyli wszędzie nałożona tekstura, bardzo ładnie to wygląda, bardzo tak artystycznie bym powiedział, no i... No i fajnie, skocznia mała, skocznia, na której można, nie wiem, potrenować wybicie. Niby taka mała skocznia, ale coś tam się dało pozmieniać i wykrzesać z niej potencjał, który ma. Lecimy dalej. Salg... Skal, salg... Salgotar... Salgtarian? Nie wiem, jak to powinienem przeczytać, ale skocznia generalnie położona na Węgrzech. Skocznia, która ma takie detale.
Skocznia, która jest tak rozbudowana. No, no ja jestem, ja wiem, że wy tego jeszcze nie widzicie, może zrobię tak. No już na samym początku widzimy schodki. Przesymulujmy, jakby Sandro Pertile wchodził na tej, po, po tych schodkach na tą skocznię. Proszę Państwa, no bardzo fajne tutaj barierki, poręcze. Słuchajcie, może, może ja tak zrobię. O, będzie, będzie mi łatwiej sterować, ewidentnie. No i idziemy po tych schodkach. Gdzie nam, gdzie nas te schodki zaprowadzą? Mamy schodki tutaj na prawo, więc pójdź, przyjdź, przejdziemy sobie tymi schodkami. I te schodki prowadzą nas, słuchajcie, ale kurczę, to jest rozbudowane. Jakbym, ja teraz sobie przypomniałem, jak, jak kiedyś z Minecrafta tworzyłem właśnie filmy, gdzie właśnie skocznie narciarskie nagrywałem i tam też właśnie tak przechadzałem się po tych obiektach. Gdzie te schodki nas zaprowadzą? No to jest pytanie. Jedziemy, no właściwie idziemy ciągle do góry, tylko tutaj mamy bramę, przez którą chyba musimy wejść, żeby dalej gdzieś się dostać, więc proszę Państwa, wchodzimy, przenikamy przez tą bramę. Z jednej strony tekstura jest, z drugiej strony tekstury nie ma. No klamki tu nie ma, są takie, nie wiem w sumie co to jest. Wafelki kokosowe, to mi przypomina. Tu mamy, słuchajcie co, mamy, o, generalnie widzicie e, tory najazdowe, które też są zrobione z patcha graficznego. Przez patch graficzny właśnie mamy, mam takie tutaj tory najazdowe, no i no to są, to są tory, które, które robią wrażenie. Wiem, że to są tylko tory najazdowe, ale właśnie takie fajne szczegóły lubię, to dodaje takiego klimaciku dla każdej skoczni tak naprawdę. I właśnie przez takie szczegóły rozgrywka się staje bardziej realistyczna. Dobra, wejdźmy, może przeniknijmy przez te tekstury. Proszę Państwa, co my tu mamy? Mamy... Mamy tu takie kanapy, bym powiedział. No, już myślałem, że tutaj mnie spotka telewizor, ale mamy bramę. Takie kanapy, fotele. Nie no, konstrukcja niesamowita, jak to w ogóle jest zbudowane. To jest, no, to jest jedna z piękniejszych. Jeny, takie fajne rzeczy tam są na dole. Niesamowita konstrukcja na górze, niesamowite, jak to wszystko jest fajnie przemyślane, jak to wszystko jest fajnie zrobione. No wow, brawo dla autora. Super skocznie, naprawdę bardzo mi się podoba, jestem pod ogromnym wrażeniem. A jak będzie w locie? Uda mi się daleko jakoś polecieć? Daleko, daleko i zwycięsko, tak mi się wydaje. No a na górze, w sensie na górze to byliśmy, na dole mamy trybuny takie fajne. Też mamy taki obiekt na dole, bardzo ładnie to wygląda, no super, no jestem pod ogromnym wrażeniem, jak to jest wszystko zrobione. Ogólnie cała otoczka jest niesamowita. Mamy kolorowe domki, mamy kolorowe bloki, wszystko jest tutaj fajnie spięte, dopięte na ostatni guzik. No i o to chodzi, brawo, jeszcze raz brawo dla autora, bo kurde bele, jak to tak można. Trondheim H S sto pięć i tutaj mam wrażenie, że też zaraz będę w szoku. Tylko proszę Państwa, zmienimy sobie kamerę. Jest to kompleks, ale kompleks, z którego tak naprawdę tutaj widzimy, czynna jest tylko jedna skocznia. Ostatnio widzieliśmy właśnie w skoczniach widzów kompleksy, które były dostępne na każdej skoczni, tak jakby, nie? Wiecie, o co chodzi. Każdą skocznię mogliśmy sobie włączyć, każdą skocznię możemy so- mogliśmy sobie przełączyć, każda skocznia była tak jakby używana i na tej innej skoczni widzieliśmy te skocznie identycznie wyglądające tak jakby były aktywne po prostu. A tutaj zobaczcie, że no oczywiście ta skocznia jest aktywna, ale jeżeli chodzi o tą drugą skocznię, no to mamy nawet dziurę w zeskoku. W sensie nie w zeskoku, tylko w tym, najeździe, no. Tak jakby ta skocznia druga została opuszczona. Widzimy zarysy tego zeskoku, ale właśnie pod śniegiem. No ale góra jak fajnie tutaj skonstruowana. Mamy schodki, mamy tutaj jakieś, nie wiem, miejsce postoju dla kogoś, nie wiem co to w sumie może być. Mamy schodki, mamy poręcze, barierki są ok. Tutaj... No tutaj jest skocznia zadbana, tam właśnie ta niezadbana, tak jakby opuszczona. No i słuchajcie, jak będzie wyglądać skocznia w locie? Profil jak najbardziej okej, wywaliłem się, ale to normalne. Zastanawiałem się, co to jest, a to jest po prostu tak jakby, czekajcie, może bardziej z dołu zobaczę. To jest tak jakby przejście, tak, tam mamy schodki na dole, tak, to jest po prostu taki, nie wiem, takie półpiętro bym powiedział. Świetny kompleks, świetny projekt i tutaj też brawa dla autora. No i ostatnia skocznia, Włoszczowa H S sto trzynaście, proszę Państwa, co to będzie, co to będzie, tu to będzie właśnie template'ik. No i zobaczmy, jak, jak poza tym, temple-, że wiemy, że to template, jak będzie... Jak będzie wyglądać skok, ale też się nisko leci, ale z upadkiem Sabirżan. Za późno Sabirżan lądowałeś, tak być nie może. Jeszcze raz, proszę Państwa. Cyk, no i leć, leć daleko, bardzo daleko, leć. Sabirżan, za rozmiar skoczni wylądował, piękne noty powinien mieć takie, sto szesnaście i pół metra, super. No tak, tutaj mamy zwykły template'ik, teksturkę jakąś nałożoną, zmienione kolorki, ale ciekawy oczywiście profil. No i jak będzie z kamery F cztery? No, z kamery F cztery to to już wyzwanie skakać, chociaż, no, ależ było blisko, kurde, myślałem, że wyląduje. H S skoczyłem, wow. Niestety skocznia w nocy nie jest oświetlona, a szkoda, bo myślałem, że tutaj jakieś przynajmniej ledy będą, ale nie, okej, tylko góra nie jest oświetlona, zeskok jest cały oświetlony, czyli jako tako połowicznie. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście nadal swoje własne skocznie możecie przesyłać na mój adres mailowy. Jeżeli wam się film spodobał, to fajnie, jakbyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, będzie mi bardzo miło. Możecie wbijać na inne social media, wszystkie linki do innych social mediów macie w opisie. Tak samo link do pobrania tych wszystkich skoczni, które dzisiaj ujrzeliśmy i do patcha graficznego. Dziękuję jeszcze raz, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!